Witam Cię bardzo serdecznie, mam na imię Kasia i w dzisiejszym kwadransie ze Złotym Naparstkiem chciałabym Ci zdradzić swoją, swój sposób na przewracanie wąskich tuneli, wąskich troczków. Metodą prób i błędów wymyśliłam sposób, który jest dla mnie najprostszy. Oczywiście takich sposobów jest znacznie więcej, możesz je znaleźć w internecie, ale jeśli interesuje Cię, jak ja to robię, to zapraszam do oglądania. Przygotowałam do tego filmu pasek z bawełny pościelowej o szerokości dwa i pół centymetra. Oczywiście szerokość tego paska musisz dostosować do własnych potrzeb, tyle ile będzie Ci to potrzebne. Długość natomiast też trzeba dopasować do własnej pracy, którą wykonujemy, czyli czy to ma być ramionczko, czy, czy jakiś inny element nam potrzebny, ale radzę, że nie, żeby nie ucinać takiej długości, która nam jest potrzebna. Na przykład jeśli potrzebujemy ramionczko długości pięćdziesiąt centymetrów, to warto zostawić po jednej i po drugiej stronie jakiś zapas, szczególnie po tej stronie, gdzie będziemy zaczynać. Ten zapas powinien być około trzech centymetrów, dlatego że początek tego będzie trochę taki zniszczony i my będziemy musieli go ściąć, czyli zawsze trzeba mieć końcówki z zapasem. Dodatkowo będzie potrzebna nam mocna nitka. Ja często używam mulinę, czyli taka mulina do wyszywania. Musi to być taka nitka albo jakiś cienki sznureczek, który po bardzo mocnym naciągnięciu nie pęknie. Szkoda, żeby nasza praca w czasie wywracania poszła na marne, czyli trzeba tu yy, znaleźć coś mocnego. Ja tą mulinę będę składała na pół, żeby ona była dwa razy mocniejsza niż w rzeczywistości, bo moje doświadczenie pokazuje, że pojedyncza mulina jest za słaba. Dodatkowo będę potrzebowała igłę grubszą, taką, którą będę mogła tą mulinę przewlec. I od razu sobie zrobię w ten sposób, że przeciągnę sobie mulinkę przez igłę, przygotuj, przygotuję ją już, żeby czekała na swoją kolej. No też tutaj trzeba chwilę, o tak. Przewlekę ją w taki sposób. O. I ona czeka w pogotowiu, kiedy będzie mi potrzebna. Jak przygotuję mój paseczek? Zacznę od tego, że złożę mój pasek na pół, prawa strona do prawej, czyli ta jaśniejsza to jest lewa, ta w kropki jest prawa. Składam prawa do prawej. Następnie tutaj sobie tak trzymając w ręku ścinam po skosie, ale robię skos taki dość długi i szpiczasty, czyli nie taki płytki i szeroki, tylko długi i szpiczasty i przez to moje, mój pasek wygląda teraz w ten sposób.
Teraz biorę y, igłę z muliną, składam ten czubek trochę tak około czterech milimetrów, żeby stworzyć taką podwójną warstwę, bo za chwilę będę wbijała tutaj nitkę, a ta nitka potem będzie przeciągała cały mój tunel przez środek i musi to być mocniejsze. Więc sobie tak tutaj wbiję, przeciągnę tyle nitki, żeby było do połowy, żeby ta, żeby ta nitka... Chcę dwa razy, czyli raz przeciągnęłam, drugi raz przeciągnęłam, żeby było jeszcze mocniej, ale tak, żeby uzyskać efekt, żeby dwa końce były równe. O, dwa końce są równe. I co jest jeszcze ważne, że moja nitka ma taką długość, że musi ona być dłuższa od mojego paska i musi mieć taki zapas tutaj z tej strony, poza krawędzią, żebym ja mogła swobodnie albo nawet tak jeszcze okręcić wokół ręki, bo ja to będę musiała ciągnąć i muszę mieć końce do wyciągnięcia. Czyli moja mulina jest dwa razy większa niż długość paska i jeszcze ma taki zapas na końcu, czyli lepiej nie żałować i mieć więcej niż za mało. I teraz w takiej pozycji ja od razu będę wkładała końcówkę do środka. Problemem przy wywijaniu takich cienkich pasków jest to, że nawet jak zszyjemy sobie w poprzek i zaszyjemy tam jakąś nitkę, albo nawet wypychamy szydełkiem, to my mamy wielki problem włożyć tą końcówkę do środka na samym początku. Ona jest zbyt wąska, żeby to było łatwo zrobić innym sposobem, więc ja wkładam od razu do środka, czyli zaginam ten trójkąt o, w ten sposób. Umieszczam od razu ten sznurek, będę zaraz umieszczała w czasie szycia w środku już od razu. I teraz zaginam, czyli z umieszczonym trójkącikiem w środku zaginam pasek. I teraz y, zetnę sobie na początku tylko szpilką. Resztę będę zawi- zawijała za, i zszywała na bieżąco. Tak mam przygotowane, czyli zagięty trójkącik, krawędź do krawędzi i szpilka w ten sposób wbita. Teraz zacznę szyć, ale zaczynając szycie nie będę zaczynała od samego, od samej górnej krawędzi, tylko tutaj gdzieś pół centymetra niżej zjadę sobie i zacznę takim lejkiem, czyli trochę szerszym, szerzej od brzegu, a potem zjadę do tej szerokości, do której chcę zrobić pasek. Czyli taki lejkowate zaczęcie będzie, ale poniżej, pół centymetra poniżej krawędzi. Po to to robię, żeby nie ująć w czasie szycia tego trójkąta, który się tu chowa. Ja nie chcę, żeby jego przeszyć. Ja chcę, żeby on był luźny, więc od samej krawędzi lejkiem i tutaj będę szyła. Tutaj będę musiała w czasie szycia umieszczać nitkę do samego zgięcia, zamykać ją w środku i w czasie szycia uważać, żeby ta nitka nie została przeszyta. Podkładam pod maszynę.
Ponieważ szyję z bawełny pościelowej, używam igły uniwersalnej o rozmiarze osiemdziesiąt, czyli do tkanin. Szyję na zwykłym ściegu stemnówce. Długość ściegu ustawiam nieco mniejszą niż bym zszywała jakąś daną rzecz, dlatego że chcę, żeby ten mój ścieg był y, mocny i żeby się nie przerwał w czasie wywracania, więc drobny, około dwóch milimetrów skoku. E, igłę ustawiam w pozycji środkowej, podkładam z wbitą igłą, przytrzymuję, rozpoczynam ści-, y, wbicie igły. Teraz już wyjmę sobie szpilkę. Tu wszystko mam przytrzymane wbitą igłą. Zaczynam od mocowania lekkiego. I teraz z takiego lejka, czyli, y, z, jakby z szerszego, wjeżdżam już na tory, które chcę, żeby zachować, e, szerokość tej mojej pliski. I cały czas wkładając nitkę tutaj w środek, sprowadzam ją do samej krawędzi i przeszywam. Wbijam igłę, poprawiam kolejny odcinek, umieszczając w środku nitkę i zszywam. I zawsze robię to na wbitej igle i szyję do końca. Na końcu mocuję. Obcinam. Co jeszcze robię po zszyciu? Po zszyciu jeszcze zmniejszę zapas szwu tutaj, Chcia-, bo to jest moja szerokość, y, tunelu, a to jest zapas szwu. Tutaj jest szerokość tunelu większa niż, y, zapas na szew, ale często może się Wam zdarzyć, że macie powiedzmy pół mi-, pół centymetra, e, tutaj tego tunelu, a siedem milimetrów zapasu na szew. Wtedy będzie bardzo ciężko zmieścić większy zapas w mniejszym tunelu, więc ja szyłam blisko brzegu, więc takiej różnicy dużej nie mam, ale i tak zmniejszę sobie, odcinając zapas szwu i zostawię około dwóch milimetrów. Będzie to taka optymalna wartość, która będzie stabilna, a zarazem taka malutka, żeby nie było tego za dużo. Obcinam nitki. No i teraz jestem na takim etapie, że mam w ten sposób zszyte, czyli widzimy wyraźnie tutaj ten rozszerzony lejek. Widzimy wyraźnie, że nie zaczęłam od samego końca i że nie zszyłam tego trójkąta, który jest tutaj umieszczony w środku. I teraz łapię za ten koniec nitki, który tutaj jest, tu przytrzymuję sobie w, w tym miejscu i staram się, ciągnąc za nitkę, wprowadzić ten środek, ten, to, ten początek, o tak między palcami to łapię, żeby zaczęło mi się to przesuwać. Zobaczcie, tu widać, że mi to zaczyna do środka wjeżdżać. I na początku muszę robić to delikatnie, żeby to mi się tam do środka włożyło. Tutaj mogę sobie kawałek zmni-, tak ściągnąć już, żeby zmniejszyć długość tej nitki, ale najważniejsze jest, żeby tutaj to rozpoczęło mi się te przesuwanie.
O tak, jak już mi się zaczyna tu przesuwać, to ostrożnie ciągnąc za nitkę, muszę krok za krokiem to przesuwać. Nie mogę robić tego, że nadmiernie to wszystko tutaj ciągnę do końca, bo zrobi mi się wielki zator. Raczej trzymając to między palcami na końcu, w ten sposób to robię. Tutaj przesuwam małymi takimi krokami, małymi krokami. Tu sobie też bliżej biorę i zobaczcie, już tutaj mam ten początek. Staram się na bieżąco to wysuwać. On mi idzie tutaj coraz dalej, dalej i w pewnym momencie już ja widzę ten, tą końcówkę, że ona mi wyszła. Wtedy mogę już śmiało złapać solidnie za ten koniec i tutaj właśnie ściągnąć sobie. Cały czas zwracamy uwagę, żeby nie robić dużego zatoru i już mi to wyszło. Jest to odwrócone. Po takim wywracaniu ta końcówka, ta, ten początek jest no taki brzydki, poszarpany. Tutaj przez to, że dwa razy chwyciłam na okrętkę i jeszcze zgięłam ten różek, to nie wyrwało mi się wszystko po drodze, bo jeśli zrobimy to zaczepienie nitki na samym koniuszku, jeśli nie zrobimy tego ze dwa razy i, i jeszcze nie złożymy, to może nam się materiał wyrwać razem z tą nitką, czyli tutaj musimy sobie tak solidnie zrobić. I przez to, że ja zaczęłam trochę dalej, przez to, że tutaj mam mocowanie dopiero w tym miejscu, to bez obaw mogę sobie cały teraz ten poszarpany koniec odciąć. Tutaj mam ładną końcówkę. Na samym końcu ta końcówka nie jest niczym zniszczona, dlatego że ja tutaj nic nie szarpałam na początku i mój malutki, cieniutki sznureczek jest wywrócony. Czyli co zrobiłam? W tym, w tej metodzie przede wszystkim yy, zlikwidowałam wszystkie przeszkody. Yy, <laughs> zlikwidowałam wszystkie przeszkody, które najczęściej pojawiały nam się przy innych metodach. Czyli te przeszkody, że nieścięty zapas szwu i nie mieścił się w środku naszego yy, tunelu. Ten początek, który musieliśmy wtłoczyć do środka, on nie chciał wejść, bo było tak wąsko, jeśli szyjemy na prosto, a jeszcze mamy szyte w poprzek i jeszcze mamy jakiś supeł zrobiony na nitce, bo nie chcemy, żeby nitka się wyrwała, no to on nie jest w stanie na początku ładnie wejść nam do środka, żeby to przesuwanie nastąpiło. Czyli my zrezygnowaliśmy z tego, czyli nie mamy żadnego supła na końcu nitki, przez to, że nitka jest po prostu złożona w jakiś sposób tam na pół. Mamy rozszerzony w kształcie lejka, co powoduje, że łatwiej początek nam wchodzi na samym początku. No i najważniejsze, że środek, znaczy, że ten początek, który ścięty jest w trójkąt, a ścięcie w trójkąt już zmniejsza ilość materiału na początku, a dodatkowo jest on już od razu umieszczony w środku, czyli my nie musimy go tam wpychać, tylko musimy umiejętnie go przesuwać, żeby bez oporu rozpoczął nam właśnie tą swoją wędrówkę przez ten nasz tunel.
Także no, ten sposób myślę, że jest bardzo fajny. Jak przećwiczycie, oczywiście <laughs> radzę przećwiczyć to na prostych materiałach, czyli na bawełnie pościelowej, żeby nie zaczynać swojej, swoich ćwiczeń od takich naprawdę dwumilimetrowych tuneli, bo no, mamy jakieś ograniczenie i nie wszystko nam się zmieści. Pamiętajcie, że masa nitki, masa tej plątaniny, masa zapasu szwu musi nam się jednak w tym tuneliku zmieścić, czyli no, do granic możliwości to się jednak nie da. No i myślę, że ten sposób tak Wam ułatwi, że polubicie robienie takich cienkich tunelików. Ale ten sposób właśnie do tych tuneli cieniutkich jest najlepszy. W następnym odcinku pokażę Wam kolejne sposoby na tunele trochę szersze, czyli to będą dwa odcinki. Jeden poświęciłam cały na te wąskie, żeby tutaj tak krok po kroku bardzo dokładnie to wszystko wyjaśnić. Natomiast w kolejnym odcinku, który już będzie w czwartek za tydzień, pokażę Wam kolejne sposoby, które możemy wykorzystać w ubraniach, które możemy wykorzystać w tulipanach, w muchach i w różnych innych pracach, gdzie nie trzeba już takich bardzo cieniutkich i możemy skorzystać zupełnie z innych metod, które też są skuteczne i które też na pewno bardzo ułatwią Wam pracę. Także dajcie znać, czy taki sposób wydaje się Wam logiczny przede wszystkim, czy jest ciekawy, czy uda się Wam właśnie w końcu w prosty, w prostszy, może nie prosty, ale w prostszy sposób wywrócić te cienkie tunele i co powiecie na ten mój właśnie sposób, bo ja nie wiem tak naprawdę, czy, czy, jakiś, czy ktoś taki sposób w internecie pokazywał, bo ja tego nie śledziłam. Jedynie to są moje metody prób i błędów, e, które sama sobie gdzieś tam wypracowałam i postanowiłam się z Wami podzielić. Także jeśli ten sposób się Wam podobał, jeśli pomógł w pracy, to oczywiście proszę o łapkę w górę. Zachęcam do zasubskrybowania, włączenia dzwoneczka, żeby nie przegapić żadnych następnych odcinków, bo zobaczcie, jakie tu ciekawe rzeczy podaję. No i zapraszam na kanał Złoty Naparstek i do grupy Pasjonatki Szycia, grupa wsparcia, gdzie wspólnie się uczymy, motywujemy, inspirujemy. Także pozdrawiam serdecznie. Cześć.